Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, dawno się nie odzywałem, ale naprawdę nie ma czasu taczki załadować. Jest bardzo dużo roboty, zarówno na sklepie, jak i w życiu prywatnym. E, I nie wyrabiam się ze wszystkim, jestem tak zmęczony, że nie mam o czym nagrywać. Natomiast dzisiaj, słuchajcie, Mareczek, e, którego też znacie, przyniósł mi e, dobraną parkę Red Devili, ponieważ zazwyczaj do Marka daję część rybek, część gdzieś wrzucam do siebie, do, do mieszkania, do akwarium, żeby mi podrastały, gdzie też pokażę Wam niedługo fajne ryby, które tutaj już skalary, które wyhodowałem i selekcjonowałem sobie do hodowli. Red Devile tutaj są nie, nie bardzo specjalne, ponieważ, no mówię, nie mają tych długich płetw, natomiast kolorystycznie bardzo fajne i przede wszystkim nie są sztucznie barwione, jak robi się to na Słowacji, i niestety ten kolor blaknie. Słuchajcie, zacząłem sobie to e, tak reasumować, że stwierdzam, że zajmę się hodowlą troszeczkę skalara, ponieważ jest to łatwa ryba, co pokazywałem Wam na filmach, i ostatnio zacząłem eksperymentować, co Wam zaraz pokażę. Słuchajcie, e, zacząłem zostawiać młode ryby razem z rodzicami. I co się okazuje, rosną dwa trzy razy szybciej niż ryby, które separujemy od rodziców i dokarmiamy w akwarium osobnym. Tutaj jest para oczywiście w moim takim ulubionym syfie, ponieważ mówię, nie sprzątam u skalarów do momentu, kiedy nie osiągną punktu, w którym zaczynają zmieniać kształt w kształt skalara, ponieważ są narażone na wahania temperatury, wahania P H wody, twardości wody i wówczas może się to odbić negatywnie i upadkami na hodowli. Słuchajcie, tutaj z rodzicami pływa około czterysta pięćset sztuk skalara, a obok dzisiaj już właśnie zacząłem tutaj sprzątać. To są takie ryby, które e, są starsze od tych, co przed chwilą Wam pokazywałem, o jakieś e, może półtora tygodnia, i zaczynają one właśnie zmieniać kształt na ten taki trójkątny. I dzisiaj e, dokonywałem pierwszego, e, pierwszego e, sprzątania. Ryb jest tutaj też około sześciuset, może siedmiuset.
Razem z rodzicami dalej pływają i naprawdę bardzo szybko e, rosną. Słuchajcie, niestety tutaj pada mi słońce, więc e, zielenienie akwarium jest na początku, na porządku dziennym. Słuchajcie, obok e, skalary, które mają, e, nie wiem, koło sześciu, siedmiu tygodni to jest maks, więc e, część z tych skalarów już niedługo będę mógł przerzucać do akwarium hodowlanego. I słuchajcie, takie skalarki, jako tutaj młody mi uciekł, o, tak jak tutaj, z żółtym ciałkiem i czarnymi płetwami, segreguję sobie i wrzucam do osobnego akwarium. Niestety, jak to skalar młody, często się po prostu przebarwia i z, z takiego skalara wyszło, słuchajcie, coś takiego. E, na razie e, widać, że tam ciało jest lekko żółtawe, natomiast słuchajcie, to jest rówieśnik, którego po prostu przerzuciłem do innego akwarium. Ma on rozpiętość płetewek na pewno około dziewięć centymetrów. A słuchajcie, a to są e, zwierzaczki, które em, osobno karmione kilka razy dziennie. E, dzisiaj e, wymieniana woda, co dwa dni jest tutaj podmieniana woda, bo tych ryb jest tutaj koło pięciuset na pewno, bo jest tego na gęsto. E, I słuchajcie, e, po prostu dokonam sobie selekcji ryb, które będę chciał zostawić dla siebie, a część po prostu ryb rzucę do sprzedania. Tutaj oczywiście, jakby nie było, dwieście jeden, którym też dzisiaj zmieniałem, zmieniałem wodę, już powoli sobie podchodzą do tarła, a z pozostałych, słuchajcie, zobaczcie, jak podrosło Macmasteri czerwone, czy tam w rogu na samym końcu ryby. Naprawdę bardzo fajne rybska. Kurczę, żeby ostrość złapać. O, zobaczcie. Bardzo fajne rybska, które tam mają już, nie wiem, z półtora centymetra na, sto, na, na spokojnie. A e, obok e, pokazywałem wam kakadu. Kakadu jest niestety drobniejsze się rodzi. E, natomiast już widzę, że zaczyna tam powoli, e, powoli e, nadrabiać. Na dole oczywiście tutaj mam kolejne akwaria, gdzie tam puszczam kakadu i Macmasteri dotarła. Na dole dwieście pięćdziesiąt litrów z mieczykami, gdzie rosną sobie młode mieczyki. Czerwone, zielone, oczywiście jakieś tam zbrojasy typu red, typu Wabenmuster, gdzieś tu są jakieś osiemdziesiątki, jakieś trzysta dziewięćdziesiąt siedem. O, tutaj proszę bardzo, ciach, trzysta dziewięćdziesiąt siedem i to sobie wszystko, słuchajcie, rośnie. Naprawdę roboty na sklepie mam co niemiara, plus, plus mówię, zamówienia od klientów i wszystko naraz. Słuchajcie, mam nadzieję, że się częściej, częściej będę odzywał i niedługo pokażę Wam ryby, które już się zaczynają dobierać w pary ze skalarów, które, których rodzice są tam z tyłu i jeden z nich jest przepięknie niebieski. Mam nadzieję, że to będzie samica, chociaż jak znam życie, obojętnie czy to będzie samiec czy samica. Mam nadzieję, że przekażę geny tego koloru niebieskiego, które ma. Jak się tylko dobierze para, przeniosę ją tutaj na sklep i pokażę Wam wszystkim, jak e, i co z tego e, wyjdzie. Słuchajcie, cieszę się, że dużo z Was pisało do mnie, dzwoniło do mnie z podziękowaniami e, o wychowie skalara. Słuchajcie, to nie jest trudna ryba i nie róbmy z tego e, wielkiego e, mitu, jak wiecie, kto robił tutaj cyrk na YouTubie. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.